Były szef niemieckiego wywiadu B N D oskarżył Polskę o udział w wysadzeniu gazociągu Nord Stream. Odpowiedział mu premier Donald Tusk. Zobaczmy, co napisał. Do wszystkich inicjatorów i patronów Nord Stream jeden i dwa. Jedyne, co powinniście dzisiaj zrobić, to przeprosić i siedzieć cicho. Pytanie do pani minister, kogo miał na myśli premier Tusk? O jakich inicjatorach i patronach pisał?
No przede wszystkim te państwa, które miały korzystać z Nord Stream dwa, w tym głównie oczywiście Niemcy. Natomiast zdajmy sobie sprawę z jednej rzeczy. Tam potem jeszcze Siewiera napisał bardzo ładnie, że dobrze, że w pewnych kwestiach mamy taką jednogłośne stwierdzenie. Co prawda zaraz to zepsuł pan premier Morawiecki i pani premier Szydło, która natychmiast...
No bo pa, pani, pani premier Szydło, wie pani, co napisała?
No tak, widziałam. No właśnie.
Tusk ostro o sobie.
Natomiast ja powiem szczerze, że było to zupełnie na miejscu, bo właśnie wydaje mi się, że to, co powinniśmy zawsze Rosji pokazywać, że w takich tematach nie ma czegoś, co by dzieliło Polaków, to jest raz. A po drugie zauważmy, że oprócz przedstawiciela byłego wywiadu Niemiec, to się odezwała również Rosja, która powiedziała, że nie tylko dodała jeszcze do tego, że również Stany Zjednoczone musiały wiedzieć, jeżeli to zrobiła Ukraina. W związku z tym nie dawajmy się rozgrywać putinowskiej propagandzie, nie dawajmy na to dezinformacji.
Ale o co chodzi byłemu szefowi wywiadu Niemiec? Bo to chyba nie jest przypadkowe.
Znaczy wie pan co, ja to w ogóle nie rozumiem, dlatego że wiadomo, że Niemcy popełnili szereg błędów, jeśli chodzi o politykę energetyczną przed wojną w Ukrainie. I powiem więcej, wydaje mi się, że taki tekst to brzmiał mniej więcej tak, jakby oni wierzyli, że można potem wrócić business as usual, czyli że skończy się wojna i oni wrócą do handlu z Rosją paliwami, a
Wierzą.
Z tego, co wiem, to ten gazociąg został naprawiony już.
oczywiście tak czy inaczej dla mnie jest oczywiste, że cała Europa musi się całkowicie uniezależnić od środków, od paliw z Rosji i musimy być samowystarczalni, jeśli chodzi głównie o energetykę odnawialną, ale również musimy być pod wieloma względami, zmienić swoją politykę dotyczącą właśnie dokładnie energetyki, dlatego że najzwyczajniej w świecie nie będzie business as usual, a przynajmniej mam nadzieję, że nie będzie i nie będzie takiego podejścia żadnego z krajów Unii Europejskiej.
Tak jak powiedziała już pani minister, poparł wpis premiera szef B B N-u, minister Jacek Siewiera, który napisał: złe wieści dla adresatów. W Polsce również w tej sprawie panuje jednomyślność. Widzą państwo to stwierdzenie po angielsku, a teraz po polsku. Radosław Fogiel, pan by się podpisał pod słowami ministra Siewiery, czy raczej pod słowami pani premier Szydło?
Jedno nie wyklucza drugiego, bo rzeczywiście oczekuję, że wszyscy w Polsce będą mieli bardzo jednoznaczne i stanowcze, <clears throat> stanowczą postawę wobec Nord Stream, wobec kupowania węglowodorów z Rosji, wobec sankcji, bo też przypomnijmy, że niedawno, i tu znowu niestety cały czas na tapet wchodzi, wchodzi nasz zachodni sąsiad, niedawno jedna z niemieckich telewizji ujawniła kulisy negocjacji, gdzie to Niemcy blokowały rozporządzenia unijne, które miały miały uszczelniać sankcje. Tam jednak cały czas ta nadzieja, Zeitenwende jest tylko powierzchowne, tam jest cały czas nadzieja na ten powrót do business as usual. Dlaczego Niemcy dzisiaj ogłaszają, że już na przyszły rok Ukrainy więcej wspierać finansowo nie będą? No, to też nie jest przypadek, że mówi o tym były szef wywiadu. No, umówmy się, to nie są były szef wywiadu Niemiec, to nie jest radosny emeryt, który coś tam sobie mówi, co mu w duszy gra. No, jeżeli coś takiego zostało powiedziane na antenie Die Welt, to ja jednak jestem przekonany, że miało zostać powiedziane. A co do wpisów na przykład pani premier Szydło, no jednoznaczne stanowisko cieszy, ale to nie znaczy, że nie mamy mówić prawdy. Mnie tylko w kontekście wpisu Donalda Tuska interesuje jedno. Skoro wszyscy mają siedzieć cicho, którzy się w ten sposób zachowywali, zastanawiam się, jak swoją funkcję będzie pełnił minister Radosław Sikorski, bo to przecież Radosław Sikorski kiedyś postulował, że trzeba się było do Nord Stream dwa przyłączyć. No rozumiem, że będzie niemym ministrem do końca kadencji.
Ad vocem będzie niemym ministrem?
Nie, no proszę, na temat Nord Stream dwa powiedziały kolejne rządy, wszystkie krytycznie i zawsze była próba zablokowania ze strony polskich kolejnych rządów Nord Stream dwa. W związku z tym nie ma, nie ulega żadnym wątpliwościom, że nie ulega żadnym wątpliwo- nie ulega żadnym wątpliwościom, że tak jak wszystkie rządy próbowały zatrzymać Nord Stream dwa, tak żadnemu się nie udało.
A kto mówił, że to jest przedsięwzięcie biznesowe? No nie Rafał Trzaskowski?
W związku z tym nie opowiadajcie, że mogliście zrobić cokolwiek e, skuteczniej.
Piotr Zgorzelski. O co chodzi panu e, byłemu szefowi wywiadu niemieckiego B N D?
To jest moim zdaniem, panie redaktorze, grubymi nićmi szyta intryga. Na szczęście została, myślę, dobrze zdiagnozowana i zidentyfikowana, bo jeżeli pan Hanning August, czyli szef B N D były, który można powiedzieć jest z ekipy Gerharda Schrödera, a po zakończeniu swojej kariery w służbach, o ile w ogóle można mówić, że w służbach można zakończyć karierę, stał się członkiem Rady Nadzorczej Rosyjskiego Banku na Łotwie, nieprzypadkowo komentuje czy do, dokłada do tego artykułu swoją <clears throat> opinię niepopartą żadnymi argumentami merytorycznymi i, fak i faktograficznymi.
Ale dodajmy, o jaki artykuł chodzi. Chodzi o artykuł Wall Street Journal, czyli Amerykanie to napisali, że to ukraińscy nurkowie wysadzili gazociąg Nord Stream przy pomocy prawdopodobnie Polaków.
Tak. No tak, pra- prawdopodobnie prezydent, prezydent Andrzej Duda prawdopodobnie tam pojechał.
On tam dorzuca temat odszkodowania.
Dogadał się z Zełenskim.
Poje... Nie, to jest po prostu, panie redaktorze, coś, co niestety moim zdaniem jest przygrywką do próby zbudowania nowego porządku europejskiego, porządku bezpieczeństwa. I dlatego z punktu widzenia Polski bardzo ważne są te dwa tweety, które zostały Napisane zarówno przez premiera Donalda Tuska i podparty został premier Tusk tweetem pana ministra Siewiery, co wybija argument zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz, że w sprawach bezpieczeństwa w Polsce się różnimy. Nie, w sprawach bezpieczeństwa w Polsce się nie różnimy, bo dwaj przedstawiciele dwóch obozów politycznych po przeciwstawnej stronie barykady w tej kwestii mówią jednym głosem i bardzo dobrze, że tak jest. Nie jątrzyłbym w tej kwestii, bo działamy wtedy na niekorzyść bezpieczeństwa Polski. Druga zaś rzecz jest taka, że
Tylko po co te tweety Morawieckiego i Szydło?
więc ja bym nie jątrzył tego z jakiejkolwiek strony. Druga rzecz jest taka, żebyśmy nie doprowadzili do sytuacji takiej, że Polska stanie się kozłem ofiarnym całej tej sytuacji, bo prędzej czy później do zmiany geografii i architektury bezpieczeństwa w Europie dojdzie, bo ta wojna też się kiedyś zakończy. Chodzi o to, żeby mieć świadomość, że Niemcy niestety nie zostali wyle- wyleczeni ze swojej sympatii do Rosji. Pokazuje to przede wszystkim to, że Olaf Scholz powiedział, że więcej pieniędzy na e, e, Ukrainę nie będzie w sytuacji, kiedy Ukraina odnosi sukcesy w Rosji. Nie ma przypadków. To wszystko jest osadzone tu i teraz.
Właśnie dlatego.
Pani poseł, nie ma przypadków. Jak pani czyta te wszystkie informacje i te komentarze?
Oczywiście, że, oczywiście, że nie ma przypadków. Trwa akcja dezinformacyjna. Rosji zależy na tym, żeby budować konflikty, podziały w ramach NATO, żeby wskazywać i rozwalać te istniejące sojusze. Więc tutaj ten moment absolutnie nie jest przypadkowy. Nieprzypadkowi są aktorzy związani ze, ze Schröderem. I oczywiście pojawiają się różne doniesienia medialne, ale chcę zwrócić uwagę na to, że w, były także śledztwa na przykład dziennikarzy skandynawskich, którzy mówili, że w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku trwała jakaś akcja, jakieś podejrzane działania ze strony floty rosyjskiej właśnie na tym terenie. Więc jest tutaj bardzo dużo bardzo różnych doniesień.
No dobrze, ale wyobraźmy sobie sytuację, że rzeczywiście za tym, za wysadzeniem tych gazociągów stali Ukraińcy. Bo zresztą prokurator generalny Niemiec wydał nakaz aresztowania ukraińskiego instruktora nurkowania, głównego podejrzanego o zamach, ale Ukrainiec opuścił wcześniej Polskę. To, to byłoby dobre dla Ukrainy i dla Polski, czy złe?
Ja w ogóle myślę, że takie dywagacje nie powinny mieć miejsca. To znaczy jest zbyt wiele znaków zapytania. Jesteśmy w krytycznym, bardzo ważnym momencie wojny, kiedy trwa, bardzo, kiedy trwają bardzo, bardzo intensywne działania. Ja też nie chcę tutaj gdybać, bo uważam, że ze strony polityków takie gdybanie w takich sytuacjach jest po prostu skrajnie nieodpowiedzialne. Wiemy doskonale, w jaki, do, w jaki perfekcyjny czasami sposób Rosja potrafi wykorzystać rzucone niefortunnie słowa. Ja bym po prostu zachęcała do dużej wstrzemięźliwości, do zachowania wspólnego frontu, do pamiętania o tym, że wszystkim nam w Europie powinno zależeć na tym, żeby Ukrainę wspierać i powinniśmy budować takie sojusze, żeby te pieniądze, to wsparcie na Ukrainę po prostu płynęło.
Pan minister Pawlak, panie ministrze, czy może pan jednoznacznie zaprzeczyć, że nie było tutaj żadnych rozmów prezydenta Dudy i prezydenta Zełenskiego? O co oskarża Polskę i Ukrainę pan szef, były, były szef niemieckiego wywiadu?
Ale to są w ogóle kompletnie bezpodstawne insynuacje człowieka, który zresztą nie pełnił funkcji szefa wywiadu w ostatnich latach. On był szefem wywiadu zarządów Gerharda Schrödera w czasach, kiedy tworzono podwaliny i tworzono fundamenty pod budowę Nord Stream jeden, później Nord Stream dwa, czyli tej inwestycji, która, haniebnej inwestycji, która nigdy nie powinna była powstać i która jest pomnikiem, można powiedzieć, hipokryzji kolejnych rządów niemieckich. Więc absolutnie to są, to są wyssane z palca, to są jakieś domysły człowieka, który na pewno jako szef wywiadu w tamtym czasie odgrywał niebagatelną i, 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 i haniebną rolę w, w powstawaniu tej, tej inwestycji. I cała ta sytuacja raczej pokazuje, że Niemcy, które co prawda w ostatnich latach się mówią o tej Zeitenwende i e, pojawiały się nawet jakieś słowa przeprosin za e, błędy z minionych lat, być może jednak powinny dokonać jakichś rozliczeń wewnętrznych e, i sprawdzić, jakie były wpływy, e, czy była jakaś infiltracja służb rosyjskich, no bo tu mówimy o wypowiedzi byłego szefa wywiadu, która idealnie się wpisuje w narrację kremlowską.
Ale wie pan, że już jest to temat, jeden z tematów najistotniejszych w Niemczech, bo na przykład szefowa lewicowej niemieckiej B S W chce powołania komisji śledczej do spraw ataku na Nord Stream. Pani Sahra Wagenknecht powiedziała, jeśli okaże się, że niemieckie władze wiedziały o planach ataku z wyprzedzeniem, to będziemy mieli do czynienia ze skandalem stulecia w niemieckiej polityce. Czyli wchodzi w grę jeszcze to, że wywiad niemiecki o tym wiedział, ale nie zapobiegł. Czyli to nie jest tylko kwestia odpowiedzialności, nie wiem, rzekomej Polski i Ukrainy, ale także samych Niemców.
No to już jest, powiedzmy, sprawa wewnątrz niemiecka, jak oni sobie tutaj będą radzić z tymi, z tymi głosami, które się teraz pojawiają. Jest to sytuacja w każdym razie z naszego punktu widzenia zupełnie absurdalna i skandaliczna. Ta inwestycja, która nigdy nie powinna była powstać, teraz znajduje jakichś swoich prominentnych obrońców e, u naszych zachodnich sąsiadów. E, no to po prostu w ogóle nie powinno mieć miejsca.
Krzysztof Mulawa, jak pan patrzy na tę sprawę?
Ja myślę, że stanowczo za dużo e, czasu poświęcamy panu, który dwadzieścia lat temu sprawował tą funkcję. Trzeba przypomnieć, już tutaj było mówione, że został powołany przez Gerharda Schrödera, czyli orędownika Nord Stream dwa jeden. Raczej powinniśmy tutaj mniej komentować te doniesienia, a jeszcze mamy do, do czynienia z festiwalem zaprzeczeń, wypowiedzi zaprzeczających ze strony Wołodymyra Zełenskiego, ze strony pana prezydenta. Oczywiście tak działają, tak powinny działać władze odpowiedzialnych państw na rolą czy to pana prezydenta, nawet gdyby o tym wiedział, czy to Wołodymyra Zełenskiego jakby o tym wiedział, nawet by to planował i to by przeprowadził. To jest oczywiście zaprzeczać, zaprzeczać, jeszcze raz zaprzeczać.
Czyli hipokryzja to coś dobrego, tak?
W polityce czasem tak, w polityce międzynarodowej to są sprawy fundamentalne wagi najwyższej, nawet nie państwowej, jeszcze wyższej. Sprawy międzynarodowe tutaj mają, wchodzą. Dlatego, dlatego nawet gdyby tak było, to trzeba zachować milczenie, trzeba zaprzeczać. Tak to niestety w polityce wygląda. Czasem to jest hipokryzja, tak jak pan redaktor powiedział. Co jeszcze trzeba powiedzieć, to, to znaczy, że ten, ten projekt Nord Stream dwa oczywiście to był projekt skierowany przeciwko interesom Polski. My Polacy teraz mamy konsensus w klasie politycznej, że to był projekt niekorzystny dla Polski, ale niektóre, niektóre, niektórzy politycy, pan Trzaskowski czy pan Tusk, dopiero jak, jak ponownie wrócili do władzy, to zdali, albo inaczej wojna wybuchła, to zdali sobie z tego sprawę, że rzeczywiście tak jest, bo wcześniej ich wypowiedzi świadczyły o tym, że postrzegali ten projekt jako, jako projekt ekonomiczny, do czego oczywiście Niemcy z Rosją miały prawo ponad naszymi głowami.